Sri Rajneesh, nazywany również Osho, urodził się w Indiach i swoją karierę rozpoczął od prowadzenia kursów medytacyjnych. Tak naprawdę jego ugrupowanie nie opierało się na praktykowaniu konkretnego kultu, ale raczej osobistej religijności. Ogromny talent oratorski Rajneesha przyniósł mu dużą sławę. Osho zachęcał swoich wyznawców do porzucenia wszystkich hamulców. Podobno podczas sesji medytacyjnych jego uczniowie rozbierali się do naga i pełzając po pokoju byli zmuszeni dotykać ciał innych osób. Często też dochodziło do orgii seksualnych. Rajneesh był oskarżany o handel narkotykowy, przestępstwa wizowe oraz pranie mózgu. Grupa opierająca się na zasadach Osho istnieje w Polsce od 1991 roku. Członkowie zgromadzenia prowadzili życie wspólnotowe, izolując się od reszty społeczeństwa. Praktykowali celibat, nie stosowali żadnych używek. Najważniejszym był postulat człowieka seksualnego. Mężczyźni kastrowali się, noszono jednakowe uniformy i fryzury. Dzięki takim zabiegom nie można było wyróżnić fizycznie płci. Wierzono, że Jezus przybył na ziemię z kosmosu. Miał uzmysłowić ludziom, że ich mentalność została przeniesiona na wyższy poziom, kiedy zabijając ciało zachowuje się świadomość. Wszyscy mieliby dążyć do jednego królestwa. Planety w kosmosie, gdzie mieszkają kosmici, częściowo duchowi, częściowo materialni. 26 marca 1997 roku 39 wyznawców sekty Wrota Niebios w San Diego w Kalifornii popełniło zbiorowe samobójstwo, zażywając środki nasenne i dusząc się dla pewności foliowymi workami. Sygnał do ostatniej podróży w zaświaty dało im pojawienie się na niebie komety Hale-Boppa. Zakon Świątyni Słońca został powołany w ramach Fundacji Złotej Drogi w 1984 roku. Sekta działa głównie na terenie Kanady, Francji i Szwajcarii. Jej przywódcami byli Joseph Di Mambro oraz Luc Jouret. Pod koniec roku 1989 zakon liczył 442 członków. Wierzyli, że ich poczynaniami kierują tajemniczy mistrzowie z Zurychu, których polecenia wiernym przekazują liderzy. Na wiarę zakonu Świątyni Słońca składały się elementy chrześcijaństwa, filozofii New Age oraz medycyny niekonwencjonalnej. Ufano, że poza Układem Słonecznym znajdują się inne cywilizacje. Tam, do lepszego świata, obiecał zabrać członków swojej grupy Jouret. Do pierwszej tragedii doszło w 1994 roku. Opisany w Biblii Antychryst pojawia się w kanadyjskiej siedzibie sekty. Przybiera postać trzymiesięcznego dziecka. Mambro wydaje polecenie zabić. Po wbiciu kołka w serce niemowlak umiera. Po kilku dniach przywódca z 12 uczniami spożywa ostatnią wieczerzę. 15 członków wewnętrznego kręgu przebudzonych zabija się, wypijając truciznę. Z kolei 30 innych wiernych, tak zwanych nieśmiertelnych, zginęło od kul i ostrych narzędzi.
Ruch na rzecz przywrócenia 10 przykazań Bożych wywodzi się z katolicyzmu i powstał w latach 80. XX wieku w Ugandzie. Silnie związany był z kultem dekalogu. Członkowie grupy musieli bezwzględnie przestrzegać przykazań. Czekała ich za to nagroda w postaci życia wiecznego. Wyznawcy ruchu nauczali również, że Maryja ma szczególną rolę w nadchodzącej apokalipsie. Wierzyli, że to właśnie ona komunikuje się z przywódcami ruchu. Równie istotna w ideologii ruchu była wspomniana wcześniej apokalipsa, która miała nastąpić w 2000 roku. Kiedy kolejne dni roku 2000 mijały i nic się nie działo, członkowie sekty zaczęli się niepokoić. Niektórzy zadawali pytania. Powtarzano im, że dzień, w którym zstąpi Pan i zabierze ich do nieba, nadejdzie wkrótce. W końcu przywódcy zdecydowali zamknąć ich w świątyni. W marcu 2000 roku w kościele, w małym miasteczku w Ugandzie, pół tysiąca wyznawców sekty popełniło zbiorowe samobójstwo. Śpiewając i modląc się, podpalili budynek. Policja nie wyklucza, iż niektórzy zostali wcześniej zamordowani przez współwyznawców. Świątynia Ludu to sekta religijna założona przez Jamesa Jonesa w 1956 roku w Indianapolis i przeniesiona w 1965 roku do Kalifornii. W szczytowym okresie popularności do sekty należało około 30 tysięcy ludzi. Dysponowała ona majątkiem około 15 milionów dolarów, a jej przywódca Jim Jones dla wyznawców kultu stanowił bezwzględny autorytet moralny. Życie w sekcie było nieustannie kontrolowane. Członkowie byli poddawani ciągłej inwigilacji i praniu mózgu. Za nieposłuszeństwo Jones nakazywał złożenie publicznej samokrytyki, a także wymierzał karę chłosty. Wykorzystywał swych ludzi do niewolniczej pracy. Kiedy prawda o życiu w sekcie zaczęła przedostawać się na zewnątrz, Wielebny uznał, że trzeba na pewien czas wyjechać. Wykupił kawałek ziemi w dżungli w Gujanie i założył tam plantację, którą nazwał Jonestown. W nocy z 18 na 19 listopada 1978 roku, po charyzmatycznym przemówieniu lidera Jima Jonesa, członkowie sekty Świątynia Ludu wypijają doprawiony cyjankiem orzeźwiający napój Kool-Aid. 909 osób popełnia samobójstwo, wśród nich małe dzieci, które nie są świadome wydarzeń rozgrywających się dookoła nich. Mimo to siłą zmuszone przez swoich rodziców do wypicia śmiertelnej trucizny.